Szczęść Boże.
Szczęść Boże! Siódmy odcinek naszych rekolekcji.
Mhm. Jak przeżywać porażki?
Ostatnio powiedzieliśmy sobie o księdzu Franciszku, który zorganizował pierwszą oazę, a dzisiaj
I o tym, żebyśmy nie byli jak żaby. Kto oglądał, ten wie. Jak ktoś nie oglądał, to zachęcamy do tego, do tego, żeby obejrzeć poprzedni odcinek.
kto? Zapraszamy.
Natomiast właśnie dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak właśnie przeżywać porażki.
Tu kliknąć. Yy, tak jest, dlatego porażki tak, często są przykre.
Zwłaszcza te przykre porażki. Jak nie być przykrą porażką.
I jak wyprowadzić z tego większe dobro?
Zdecydowanie.
Zapraszamy Was na odcinek.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ksiądz Blachnicki dostał od swojego biskupa barak, w którym miał urządzić coś. Coś, co będzie wyglądało na kształt ludzki. I tam do tego baraku trafił razem z paniami, które chciały żyć w jakimś zakonie, natomiast nie odnajdywały swojego powołania w istniejących zakonach, a z racji tego, że bardzo dobrze znały księdza Blachnickiego i bardzo jakoś tam był bliski charyzmat jego życia tym paniom, zresztą one organizowały pierwszą oazę razem z księdzem Franciszkiem, to postanowiły właśnie no, pracować w tym baraku. Co dokładnie robiły?
To była praca, która polegała na pisaniu yy, na maszynie.
Tak.
Bardzo ciężka i trudna praca.
Nas to może śmieszyć pod tym względem, że pisanie no nie jest raczej teraz ciężkie.
Tak, dzisiaj piszemy sobie na laptopie, na komputerku, klikamy.
Jak coś jest nie tak, to po prostu jest delete, a jak chcemy coś skopiować, to jest kontrol C, kontrol V i mamy już skopiowane. Jak chcemy ileś kopii wydrukować czegoś, to mamy ileś kopii. Natomiast co te panie dokładnie robiły? Wydawały, przepisywały materiały katechetyczne. No i znowuż teraz mamy tyle tych materiałów katechetycznych, że mamy nadprodukcję niż, niż ich brak raczej. Natomiast trzeba wyjść w klimat tamtych czasów, kiedy było coś takiego jak cenzura.
Lata pięćdziesiąte. Tak, czyli no nie można było wydawać sobie wszystkiego, nie można było tego wydawać tak, jak się po prostu chce, yy, więc wszyscy próbowali obchodzić tą cenzurę i, i mieli na to swoje metody, więc możemy powiedzieć, że yy, istniały zasadniczo takie, prawda, miejsca czy podziemne wydawnictwa, które wydawały yy, te, te materiały katechetyczne, które służyły do, do formacji, do, do, do nauki religii.
Mhm. Możemy sobie wyobrażać ten barak jako miejsce, do którego zjeżdżają się księża dosłownie z całej Polski.
No i jest to prawdą, a z całą pewnością księża, którzy mieli bliżej, to już w ogóle przyjeżdżali tam bardzo często po te materiały katechetyczne i to też służyło do tego, żeby propagować jeszcze inne dzieło, które ksiądz Blachnicki wtedy rozpoczął, a mianowicie
Tym dziełem była krucjata wstrzemięźliwości. Dlatego, że w parafiach, w których był, czy w ogóle obserwując też duszpasterstwo, ksiądz Franciszek widział, że alkohol powoduje sporą rozwiązłość, zanik wiary, że jest też źródłem wielu problemów i chorób takich społecznych, które po prostu w społeczeństwie w latach pięćdziesiątych, bo to jest ważne, by ten kontekst też tutaj uwzględnić, w latach pięćdziesiątych tak był powodowany właśnie z racji na tą chorobę alkoholizmu, która, która no była, była obecna w społeczeństwie.
ksiądz Blachnicki wtedy miał też e, taką nadzieję na współpracę w dobrym tego słowa znaczeniu z państwem, w tym względzie, że państwo oficjalnie też chciało, chciało, żeby alkoholizmu w Polsce nie było. Więc zaproponował takie dzieło, które nie trwało zbyt długo, bo zaledwie trzy lata. I przyszedł rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, dokładnie sierpień, kiedy to dzieło zostało w jednej chwili rozwiązane.
No i mogłoby nam się wydawać, że to jest porażka, że to jest koniec czegoś, w co pewnie włożyli dużo siły, dużo energii, serca.
Tym bardziej, kiedy sobie uświadomimy, że naprawdę ta krucjata wstrzemięźliwości to było dzieło młode, ale znane już w całej Polsce. Ksiądz Blachnicki między innymi jeździł głosić rekolekcje po seminariach duchownych w całej Polsce i w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, co jest dla mnie niezwykłym osiągnięciem, prawie że połowa kleryków z całej Polski podejmuje się dobrowolnego daru abstynencji. Nie to, że w seminariach duchownych się pije, bo, bo nie.
Ale, ale na pewno to jest rzeczywiście imponujące, bo rzeczywiście taką masę ludzi przekonać do, do danego dzieła, to, to jest coś. To jest właśnie bardzo imponujące, bo przekonać naprawdę sporą grupę jednak ludzi do tego, by, by wstąpiła w dane dzieło, to było zadanie w tamtych czasach no, niełatwe. Nie było mediów, nie było Facebooka, nie było YouTube'a. Jak tu żyć? Jak tutaj, nie wiem, propagować takie rzeczy?
I była, i była cenzura, która wszystko takie, takie po prostu ucinała. To było dobre.
Więc było trzeba jeździć, jeździć, jeszcze raz jeździć, gadać, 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 a jeżdżenie no też nie było aż tak łatwe, prawda, jak dzisiaj.
Mhm.
No i właśnie, wyobraźmy sobie, postawmy sobie siebie w takiej sytuacji, jakieś młode dzieło, które rozpoczęliśmy, które cieszy się, tak, cieszy się wielką, wielką jakąś, wielkim pozytywnym odbiorem i nagle przychodzi dzień, w którym w jednym dniu przychodzą funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa i rozwiązują barak, zawieszają całkowicie działalność krucjaty wstrzemięźliwości.
I które nam wychodzi, powiemy, że jest super, super. Bach.
Porażka. Ale tak tego nie potraktował ksiądz Blachnicki. Wszyscy byli ciekawi, jak to odbierze. Zaprosił wszystkich do kaplicy, swoich współpracowników i wtedy powiedział takie pamiętne słowa, że przekonuje się, że to wszystko było naprawdę dziełem Bożym, bo miał pewne obawy, że jest to po prostu dzieło ludzkie. Ale to rozwiązanie pokazuje mu, że jest to dzieło, dzieło Pana Boga.
I w tym momencie też widzimy jego taką maryjną pobożność, bo mm, ta sytuacja, yy, czy w ogóle wcześniej, ale ta sytuacja jakoś w szczególny sposób skłania go, czy pokazuje, by zawierzać te dzieła, różne wydarzenia niepokalanej Maryi.
Dokładnie. I też na wzór Niepokalanej przyjmować te wszystkie swoje pozorne, byśmy nazwali. Później z biegu historii dowiadujemy się, że to były pozorne porażki. Dlatego ksiądz Blachnicki mówi, żeby w takich momentach ważnych, trudnych, ale ważnych, ale zwłaszcza trudnych, odmawiać albo śpiewać Magnificat, wielbi dusza moja Pana. Na wzór Niepokalanej, która właśnie w taki sposób przyjmuje też no, trudną wolę Pana Boga, która jest związana z, ze zwiastowaniem. I co mogła wtedy czuć Maryja, przyjmując Jezusa Chrystusa do swojego łona?
No na pewno miała w sobie dużo pytań, obaw, wątpliwości, prawda? My tak trochę spoglądamy na tą scenę. No jest Maryja, przychodzi Archanioł Gabriel.
Tak cukierkowo.
Tak, będziesz yy, matką, urodzisz syna, to będzie Chrystus Zbawiciel. Aha, spoko.
Bo znamy, <clears throat> znamy ciąg dalszy tej historii.
No, tak to nie było.
I tak samo jak znamy ciąg dalszy historii księdza Blachnickiego, to widzimy, że wcale ten sześćdziesiąty rok nie był rokiem porażki, tylko rokiem, w którym Pan Bóg przygotowuje coś większego. I tak właśnie odbierał to ksiądz Blachnicki. Dlatego mówił o tym, żeby z pokorą na wzór Niepokalanej przyjmować po prostu to, co jest wolą Bożą.
Czego nas, księże Andrzeju, uczy yy, ten moment życia?
Tego, w jaki sposób przyjmować porażki w swoim życiu, bo nam się wydaje, że świat się wali w naszym życiu. Natomiast ksiądz Blachnicki był bardziej taki przenikliwy w tym względzie i od razu zaczął mówić, że Bóg przygotowuje coś większego. I miał rację.
Dlatego, jak wam się wydaje, że coś wam się nie udaje, że coś wam się, nie wiem, rozwala, jakieś plany, zamysły, które macie, To trzeba spojrzeć na to całościowo.
Że się jednak udaje.
Że się uda, że Bóg jest w tym wszystkim, bo to jest, myślę, bardzo ważne, prawda? Że po ludzku wydaje się, że jest porażka, upadek czegoś, ale jest ta świadomość, że nad tym wszystkim jest ktoś większy, że jest Pan Bóg. I jak to będzie miało trwać, to to będzie, bo to będzie Boże.
Mhm. I tak jak w ogóle patrzymy na całe życie księdza Blachnickiego, to moglibyśmy, śledząc krok po kroku, odnieść wrażenie, że wszystko to, co powstało w jego życiu, czyli ruch Światło-Życie jako ten największy owoc jego życia, ale też wszystko to, co powstaje wokół ruchu Światło-Życie i tak dalej, jest po prostu wynikiem porażki jego. Może to dziwnie brzmi. Natomiast to wszystko, włącznie z tą krucjatą wstrzemięźliwości, porażką z tym związaną, prowadzi go do odkrywania jeszcze głębiej woli Pana Boga na jego życie.
Czyli moi kochani, nie bójcie się zawierzać swojego życia Matce Bożej, Niepokalanej, w szczególny sposób w tych wszystkich sytuacjach, kiedy wydaje wam się, że przechodzicie jakąś ciemną doliną. Bóg jest z wami, Bóg jest z nami wszystkimi, jeżeli Mu zawierzymy, zaprosimy do naszego życia Maryję Niepokalaną, to z tego, co dzisiaj jest nawet porażką, uda się wyprowadzić wielkie dzieło i wielkie dobro. Tego wam życzymy i sobie. Zaufania i zawierzenia.
Pięknie.